Piłkarskie bingo, bierzemy no timer, lecimy. Okej, zaczynamy dość dobrze. Andrija Kramarić, Chorwacja. Steven Bergwijn, PSV. Edin Dzeko, Bośnia. Okej, na razie wszystko idzie ładnie. Kevin Volland. Volland chyba nie był w Bayernie, dobra. Jesus Navas. Jesus Navas, czy Jesus Navas był w Realu? Nie był, dobra. Nieważne. Michael Essien, on był chyba w Realu. Alessandro Costacurta, on był chyba w Milanie, może coś. Kevin Bayern, Niklas Bendtner, to jest Duńczyk, nie Norweg. Ja w Lyonie chyba nie był, czy to by się działo? Nie. Czy dobra, Bentancur, Urugwaj. Ciabiniardi, nie wiem, kto to jest. <clears throat> Carlos Tevez. Dobra, dajmy Bokę. Jorginho. Skip. Berbatow. Byłoby to? Byłoby. Mamy coś. Arjen Robben. A nie był World Cup w Story? Nie, dobra. John Arelizo będzie Norwegia. Alvaro Morata. Skip. Diego Godin. Skip. <clears throat> Luka Modric, Ballon d'Oro. Szewczenko. Nie będzie to, nie, dobra. Erling Haaland. Skip. Milinkovic Savic, Serbia. Thomas Müller, o to i teraz tak. Barca, Liverpool, Lyon, czy Wiktor Roque się liczy jakoś do Barcy? Liczy się, super. Makalis, Liverpool i teraz ktoś do Lyonu. Mendes nie. Ryan Cherki, mamy to. No i szybko.